Styropian dla wymagających to codzienność i rygor technologiczny w naszej firmie. Specjalizujemy się w produkcji materiałów termoizolacyjnych dla budownictwa. Oferujemy Państwu płyty z polistyrenu ekspandowanego Austrotherm EPS i z polistyrenu ekstrudowanego Austrotherm XPS oraz fasadowe profile powlekane i UNIPLATTE. Austrotherm koncentruje się na produkcji materiałów izolacyjnych, które pozwalają zwiększyć oszczędności związane z ogrzewaniem, chronić środowisko naturalne i mają wpływ na przyjazny klimat wnętrz. Dostarczamy wysokiej jakości produkty zarówno do hurtowni, producentów systemów izolacyjnych, architektów, jak i odbiorców indywidualnych. Wiemy, że wysokiej jakości materiały izolacyjne wymagają doskonałej technologii. W Austrii, w Purbach, w jednej z trzech fabryk produkujących różowy polistyren ekstrudowany Austrotherm XPS, powstają płyty izolacyjne, które charakteryzują się dużą wytrzymałością i odpornością na trudne i zmienne warunki atmosferyczne. Ze względu na swoją odporność na wilgoć Austrotherm XPS jest idealny do izolacji stropodachów odwróconych, piwnic i parkingów. To wysokiej jakości materiał termoizolacyjny, który jest przyjazny dla środowiska naturalnego. Polistyren ekspandowany EPS szczególnie dobrze nadaje się do termoizolacji budynków. Wśród nowoczesnych zakładów produkcyjnych w całej Europie Środkowej i Wschodniej Austrotherm zajmuje wiodącą pozycję właśnie w tej dziedzinie izolacji. Grafitowe płyty Austrotherm Premium są idealne do izolacji domów energooszczędnych i pasywnych. To również doskonały klimat pomieszczeń oraz oszczędność w zużyciu energii. Styropian firmy Austrotherm to produkt przyjazny dla środowiska. Oprócz płyt izolacyjnych Austrotherm produkuje również fasadowe profile powlekane, które służą upiększaniu elewacji. Gama tych produktów jest imponująca, od profili podparapetowych, wokółokiennych, gzymsów po wsporniki, tralki, bonie i inne elementy dekoracyjne. Austrotherm fasadowe profile powlekane są solidne, elastyczne i łatwe w montażu. Pozwala to na wykorzystanie ich zarówno w obiektach zabytkowych, jak i współczesnych.
Austrotherm UNIPLATTE to nowoczesny wyrób, który służy do aranżacji pomieszczeń mokrych, obudowy wanien i natrysków, obudowy rur instalacyjnych, konstruowania blatów pod umywalki, regałów, stopni i siedzisk. Główną zaletą UNIPLATTE jest możliwość jej praktycznie dowolnego kształtowania. Austrotherm UNIPLATTE jest odporna na działanie wody, sztywna, trwała, lekka, w zmiennych warunkach wilgotnościowych zachowuje swoje wymiary. Nadaje się do stosowania w domach, hotelach lub obiektach rekreacyjnych. Unipłyta to czystość w czasie obróbki, wytrzymałość i trwałość. Jednym z ważnych elementów działalności grupy Austrotherm są badania, rozwój oraz kontrola jakości. Są one podstawą wiarygodności przy wdrażaniu nowych technologii. Wszystkie etapy produkcji, jak i gotowe wyroby znajdują się pod stałą kontrolą wykwalifikowanej kadry ekspertów. Kosztowne badania i ekspertyzy zapewniają zgodność ze wszystkimi normami i standardami europejskimi. Gwarantujemy dokładność i stabilność wymiarów, równość kątów, doskonałą spoistość i jednorodność materiału. Ochrona klimatu i środowiska to także obszary zainteresowań przedsiębiorstwa. Przyjazne dla środowiska produkty oraz bezodpadowa produkcja to nasz wkład w zmniejszanie emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Nasz styropian to produkt bezpieczny w użytkowaniu. Jego stosowanie dobrze wpływa na komfort cieplny, samopoczucie i zdrowie człowieka. Wszystkie nasze produkty są całkowicie nietoksyczne, nie wydzielają trujących substancji, nie wywołują alergii i nie pylą. Dla logistyki i szybkiego przetwarzania zleceń Austrotherm posiada silny, zmotywowany i skoordynowany zespół logistyczny. Austrotherm dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem ze swoimi odbiorcami. Nasz dział doradztwa technicznego służy Państwu pomocą w zakresie wykorzystania produktów Austrotherm oraz obliczeń z zakresu fizyki budowli. U nas znajdziecie odpowiedź i radę dotyczącą ochrony cieplnej obiektów, termomodernizacji wraz z auditingiem energetycznym. Wiedza i doświadczenie naszych ekspertów to nasz atut, czego przykładem są informacje zawarte na naszej stronie internetowej i w licznych publikacjach. Austria, Węgry, Polska, Słowacja, Rumunia, Serbia, Bułgaria, Bośnia i Hercegowina, Turcja, Ukraina, Chorwacja to kraje, w których jesteśmy obecni. Austrotherm nie zna żadnych granic. Globalizacja nie jest dla nas zagrożeniem, lecz wyzwaniem. Austrotherm jest częścią Schmidt Industrie Holding, międzynarodowej firmy rodzinnej. W jej skład wchodzą przedsiębiorstwa takie jak Baumit, Murexin i wiele innych. Wieloletnie doświadczenie firmy Austrotherm zaowocowało dopasowaniem oferty produktowej do opinii i potrzeb klientów oraz poważaniem i renomą wśród konkurencji. Austrotherm – styropian dla wymagających.